Być może od jutra twój świat się kompletnie zmieni.
Kocham cię.
Nie pal tutaj.
To może być nasz ostatni papieros.
Myślałem, że obaj rzuciliśmy.
Ale ojciec ma dobrze wyglądać.
Siema.
Cześć.
Jestem znajomą twojego męża, mogę z nim pogadać?
O co chodzi?
Teraz moja siostra ma szesnaście lat. Jest kurwa stary moim oczkiem w głowie, nie? Ja już od dłuższego czasu szukam kogoś takiego jak ty. Wiesz, o co mi chodzi?
O niektórych rzeczach lepiej nie mówić.
Możesz zostać kilka sekund, kilka minut. Błagam.
Zaprośmy ją na kolację.
Prowokujesz?
Chcę tego. Potrzebuję tak samo ojca, jak i matki. Oprzytomnij.
Pytałeś mnie kiedyś, jak żyć. Ale ja nawet teraz nie wiem. Ważne jest, żeby mieć obok siebie kogoś bliskiego. Bo jeden człowiek to nie jest człowiek, to jest pół człowieka.